Witaj. Słuchasz nagrania ze strony adamb.pl. Jeżeli chcesz wesprzeć rozwój tej strony i kanału na YouTube, kliknij subskrypcję, zaznacz dzwoneczek. Kliknij także kciuk w górę i zostaw komentarz. Możesz także polecić to nagranie znajomym na Facebooku lub w innych mediach społecznościowych. Dzięki Tobie i Twojemu działaniu będą pojawiać się tu nowe nagrania. Dziękuję. Usiądź wygodnie i zamknij oczy. Weź parę głębokich oddechów, regulując wdech, zatrzymanie po wdechu oraz wydech w proporcjach 1, 2 i 2. Na przykład 4 sekundy wdech, 8 sekund zatrzymanie i 8 sekund wydech. Aby to sobie ułatwić, rób wydech przez usta ułożone jak do zdmuchiwania świecy. Ten sposób oddychania aktywuje w Twoim systemie nerwowym i mózgu procesy relaksacji i regeneracji. Zrób w ten sposób 5-6 oddechów i potem oddychaj normalnie, spontanicznie. Oddychając w ten sposób, zacznij uświadamiać sobie różne części swojego ciała. Kieruj swoją uwagę do rąk, nóg, brzucha, pleców, karku, szyi i głowy oraz twarzy. Zauważ, że bardzo często tam, gdzie dociera Twoja uwaga, ciało rozluźnia się naturalnie, spontanicznie, odprężając niepotrzebne napięcia. To naturalny proces. Kieruj swoją nieosądzającą i niczego nie wymagającą uwagę do różnych części ciała. Odszukaj w sobie tę w pełni akceptującą i uważną świadomość, która obejmuje teraz Twoje ciało. Poczuj pełną akceptację poza ocenianiem, osądzaniem, wymaganiami, poza myśleniem.
Głęboką miłość do tego, co jest teraz Twoim doświadczeniem, do Twojego ciała. Ta akceptacja ciała, takim jakim jest w tej chwili, uzdrawia Twoje ciało, rozluźnia je i harmonizuje. Dobra energia miłości i pełnej akceptacji płynie z czystej świadomości, z Twojej najgłębszej tożsamości w kierunku Twojego ciała teraz. Z uniwersalnego pola świadomości płynie intencja zdrowia, spokoju, szczęścia i harmonii. Kieruje się w stronę Twojego ciała oraz Twojego umysłu, Twojej podświadomości. Teraz pomyśl przez chwilę o kimś, kogo kochasz i w jego lub jej stronę skieruj również tę intencję wszelkiego dobra, powodzenia, szczęścia, zdrowia. Poczuj tę intencję w sobie bardzo głęboko, płynącą z Twojej najgłębszej świadomości, uniwersalnego pola. Pomyśl teraz o innych bliskich Ci osobach i poczuj intencję wysłania im dobrej, uzdrawiającej i harmonizującej ich życie energii. A teraz pomyśl o wszystkich medytujących, teraz, w przeszłości i przyszłości.
Wszystkim prześlij dobrą intencję zdrowia, harmonii, szczęścia, wyzwolenia od utożsamiania się z ograniczonym, indywidualnym umysłem, odnalezienia ich najgłębszej tożsamości, uniwersalnego pola świadomości. Oby wszyscy odnaleźli spokój, harmonię i szczęście. Oby byli zdrowi i szczęśliwi. Poczuj, że z poziomu pola również do ciebie dociera ta dobra energia tu i teraz. Doświadczaj tego niezwykłego poczucia czułej akceptacji dla tego, co jest i dla wszystkich czujących istot. I jednocześnie poczucie wdzięczności wobec wszystkich medytujących, niezależnie od czasu i przestrzeni. Energia dobroci płynie z uniwersalnego pola świadomości do Ciebie i poprzez Ciebie do innych. Pełna akceptacja, miłość, wdzięczność i czułe skupienie na prostym doświadczeniu. Jestem. Tu i teraz. Jestem. Poza umysłem, poza przyszłością i przeszłością, poza ocenami i wymaganiami, poza myślami. Jestem prosta, czysta świadomość i doświadczanie krążącej energii.
Jeżeli zdasz sobie sprawę z tego, że w polu Twojej świadomości pojawiły się jakieś myśli, jakiekolwiek myśli, po prostu uświadom sobie, że to tylko myśli i powróć łagodnie, z czułością do prostej intencji dobra dla wszystkich ludzi oraz prostego doświadczenia. Jestem świadomy, świadoma, tu i teraz. Doświadczaj teraz, odpoczywaj w tej prostej uważności z chwili na chwilę, zawsze teraz, przez kilka minut.
I bardzo dobrze. Jeszcze przez chwilę pozwól sobie na doświadczanie tego przyjemnego i uzdrawiającego krążenia energii pomiędzy uniwersalnym polem świadomości, Twoją najgłębszą tożsamością oraz Twoim ciałem, Twoją indywidualną świadomością i innymi ludźmi. Poczuj naturalną wdzięczność wobec wszystkich wyzwolonych i medytujących tu i teraz oraz poza czasem. Wdzięczność wobec uniwersalnego pola świadomości. I zacznij wychodzić z medytacji, zachowując wszystkie dobre uczucia, emocje, stan relaksacji, odprężenia i harmonii na świadomym i podświadomym poziomie oraz w swoim ciele. Weź teraz parę głębokich oddechów. Zacznij delikatnie poruszać swoim ciałem. Przeciągnij się. Jesteś w stanie pełnego przebudzenia, w pełnym kontakcie zmysłów z otoczeniem. Powoli otwórz oczy. Do usłyszenia następnym razem.